Nikola i witajcie w krótkim odcinku y, zapowiadającym, y, że y, jak nie będę robić tego odcinka y, z przejść, y, to co wam obiecałam w poprzednim odcinku, bo ja już to pokazałam. Ja już mam taki filmik, bo właśnie zrobiłam to i to się okazało, y, że jest... <coughs> że to jest normalnie przewrót z fikołkiem. To, co wtedy robiłam na samym początku chyba. Więc nie wiem, po co robić drugi raz. Więc po prostu nie robię tego odcinka. To był taki krótki odcinek zapowiadawcy, ale nie chcę robić różnych es em esów ani nic, bo po prostu nie chcę. Więc pa! Pamiętajcie, w następnym odcinku nie jest przejście w przód. Nie będzie przejścia w przód.